Siemano widzowie, w następnym odcineczku. Dzisiaj jest ze mną Mateusz standardowo. Jak widzicie, jesteśmy na Surronach, a to dzięki uprzejmości EVPoland z Alei Jerozolimskich 200, więc jak chcielibyście jakieś takie suronki sobie zakupić albo wypożyczyć, to zapraszam właśnie tam, bo mają mega spoko oferty. No i co? Ja dzisiaj mam Surrona Light Bee, a tutaj Mateusz ma Ultra Bee.
Ultra Bee, dokładnie tak.
Więc to będzie takie porównanie, bo ty tego małego masz prywatnie, więc sobie testujesz tego większego, tak?
I ty masz rocznik nowszy od mojego, 24.
Ja mam 24, a ty masz?
Nie wiem, szczerze mówiąc.
A, okej. No dobra, no to dzisiaj sobie ogólnie potestujemy trochę te suronki, trochę je porównamy. Myślę, że będzie jakiś tam jeden hardkorowy teścik w jakichś trudniejszych warunkach. No więc co, jak chcecie zobaczyć porównanie tych suronków, to oglądajcie do końca, bo wydaje mi się, że będzie mega ciekawie.
No, także nara.
<laughs>
Przyszedł czas na to, aby zweryfikować to, co mówi producent. Z rzeczywistością mamy spalinówkę, mamy Light Bee, no i zobaczymy.
No niestety Endurowi nie wystarczyło, że na ciepłym go pokonałem.
Tak, trzeba jeszcze raz, także dobra. 3, 4, jazda. Ale idzie, o nie, nie, jak to? 85 było aktualnie maksymalnie, bo tutaj trzeba też uważać, ale powiem tak, ja mam teraz 65% baterii, więc też nie idzie pełnym piecem. Jesteśmy teraz na bardzo ciekawym spocie, który widzicie teraz za mną. Jest to tor gokartowy, który zimą nie działa przy centrum handlowym M1. Więc uznaliśmy, że skoro tu już jesteśmy, to się sprawdzimy i sobie pojedziemy jedno takie kółeczko. Rajd sobie zrobimy, nie? Taki wyścig mały.
Tak. Zrobimy sobie wyścig na trzy sprzęty.
Mamy Light Bee, mamy Ultra Bee i Betę. Beta jedzie na drugim trybie, włącz najmocniejszy.
Porobioną.
Niech już pokaże swoją pełną moc. Zrobimy sobie jedno kółko.
Ale tylko w zakręty też nie ma co. On tylko na tej ostatniej prostej.
Dobra, dobra, niech będzie konkretnie. Już jak ma być dobrze, to niech będzie dobrze.
<laughs> Jestem gotowy.
Jesteś gotowy? Jest pan gotowy?
Jasne.
No to dobrze, to zarzucamy GoPro i lecimy.
Dobra, ustawiamy się. Ja sobie wybieram tutaj, bo jak tutaj to sobie później wiesz, lepiej zakręt wezmę.
Dobra, zaczynamy stąd. Całe kółko, tutaj te zakręty i kończymy, jak się kończą te opony.
Ja włączam tryb sport.
No ja mam też. Raz, dwa, trzy. O! O! No ja tak nawet cię goniłem.
Powiem ci, że myślałem, że już leży tam, nie?
Ale dobrze, że miałeś nie takie zwykłe opony, tylko miałeś taką ścianę, bo się mogłeś odbić.
No, no.
A widziałeś, tak mi nogi w powietrzu spadły z Surrona? Ja wylądowałem na nich o tak. Jakoś o tak kolanem, tak kurwa, nie wiem. Bo tak mi wdupcyła ta chopa.
Jak to on się kopał?
No. Jakiś korzeń żeś wyrwał albo coś.
Do mordy se nasypałem.
Cały łańcuch już jest w tym.
Oj, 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 ale bagno. <laughs>
Żebym się tylko nie ześlizgnął.
Dobra, ja jadę tędy, liczę na to, że się nie zatrzymam i że przejadę. O kurna, jak tu jest głęboko! O!
Nie, nie najgorzej. Kurwa!
No nie, no ja pierdolę! <laughs> Wdepnąłem w to! Przechyliło mnie i musiałem się podeprzeć!
O nie! O nie! Cała noga mokra.
Olam kałużę!
Weź wylej, zobacz, czy jest woda w bucie.
Nie wiem, kurwa.
Weź tak zdejmij i tak.
Nie, no nie. Dobra, teraz też mam wyjebane, nie?
Lecimy tu w prawo na górę, dawaj. Full maneta. <laughs> Znikam w moment. <laughs> Prędkość taka, że hamuję spadochronem, jak to powiedział Guber. O, ale to się wdrapuje. I to jest tryb drive, proszę państwa. To nawet nie jest sport.
Ale mega mocno hamuje silnikiem. <laughs>
Ten, no. Ale to przez ten łańcuch mi się wydaje, bo on większy opór stwarza.
O wiele mocniej niż twój.
Bo warto właśnie zaznaczyć, że Bartek ma tutaj, no nie wiem, czy mówiłem, czy nie, właśnie on jest lekko zmieniony i ma napęd zrobiony w taki sposób, że nie ma paska na łańcuch, tylko jest łańcuch do łańcucha.
Nie wiem. To lekko porobiony. Tylko jest full łańcuch.
O, tutaj jest też łańcuch.
Tak, bo normalnie w Surronach z silnika jest przekładnia na pasku i później dopiero z przekładni idzie na koło na łańcuchu.
Tak.
A tu jest full łańcuch.
No. I to jest fajniejsze właśnie, bo jest ciężej zerwać.
Mega, mega ciężko jest rozwalić wtedy.
Ale jest przez to tak głośny. Ja się przejechałem kawałek i rzeczywiście jest głośny.
No jest głośniejszy. Jest głośniejszy od twojego nawet, na tego większego.
No jest tak, no. A teraz jesteśmy na miejscówce, na której ostatnio testowałem swojego Surrona i zrobimy testa. Jak sądzisz, jaka będzie różnica?
<laughs> Pewnie duża, <laughs> jak porównywaliśmy na innych podjazdach.
Ale masz świeżutką oponkę. I ja jestem cięższy.
No mam świeżą oponę. No ja mam świeżą oponę, ty masz taką połowiczną oponę.
U mnie już jest kwadrat.
No tak, ale ty też trochę ważysz więcej, ale nie jakoś więcej bardzo. No ale co, no mimo wszystko moim zdaniem twój i tak o wiele wygra, bardziej.
No mi się wydaje, że też szybciej podjadę swoim, ale powiem ci, że jest on wyższy. Ja dawno taki nie jeździłem w sprzętach, plus jest dzisiaj mega ślisko. Więc tutaj tak naprawdę technika zadecyduje o tym, <laughs> czy w ogóle wyjedziemy na górę. Więc myślę, że trzeba przyodziać znowu sprzęt, rękawiczki, bo jest zimno i po prostu zjeżdżamy na dół i będziemy podjeżdżać. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, nie ma co przedłużać.
Lecimy.
Lecimy.
3, 2, 1, start!
Ale bagno! O, ale ślisko! Nie no, to jest potwór.
I stop. 12, 15. On nie jedzie! <laughs>
Dawaj, dawaj!
O k***a. Biegnę!
Dobrze jest!
Nie da rady, jest takie błoto, że to opona nie chlei.
Jesteś już blisko mety! O, dobrze! <laughs> Poszedł!
O, nieźle, nieźle.
45,61.
Słabe warunki, za słaba opona.
O kurcze. Oj, oj, oj. No rekord, rekord ci powiem.
Ale widziałeś, że ja normalnie cały czas maneta full, a on nic.
No. Bo tam jest mega bagno. Jest ciężko.
Dobra, bierzemy teraz tą krowę. Jest drive. Wow. Ej, dobra, jest mega różnica. Ale tu zawiecha fajnie działa. Tym Surronem się płynie po tych dziurach. Ten mały, no wiadomo, jest mały, jest trochę lżejszy, więc bardziej nim tak miota i w ogóle. A ten jest stabilny. Ile on ma mocy w ogóle? Ło, to nawet nie jest tryb sport, a to czuć normalnie. Ale to zapierdziela! Co jest? Widzowie! Nie, to w ogóle... Nie, to w ogóle nie ma porównania z tym małym. Jak to na drive'ie tak podjeżdża pod tą górkę i w ogóle. O, na sporcie jest hardcore. <laughs> Dobra, na starcie nie dałem full manety, ale później jak już trochę rozbujałem, to dałem. No jest moc, <laughs> jest. Jest mega duża różnica, bo tam jest, w tym jest 2 razy więcej mocy, a jest tylko 20 kilo cięższy. Ale ten już jest taki bardziej przypałowy. Na jakieś takie streety, jak czasem z suronkami sobie jeździmy. Wow. Ja teraz wjeżdżając pod tą górkę, cały czas miałem lekko manetkę odkręconą. Dopiero pod koniec ją tak na chwilę odkręciłem na full. I on wtedy tak wystrzelił pod tą górę. Dobra, on jest pojebany. <laughs> Ja tamten podjazd jechałem na 25% manetki.